Dzień dobry, szanowni widzowie. Bardzo dawno mnie nie było, no bo cóż, takie życie, trzeba pracować. I właśnie jadąc do pracy kolejnym super autem, czyli Audi. No cóż, Audi jedzie. Wszystkie rzeczy mniej więcej działają, poza wyświetlaczem tak sobie działa i radiem, bo się po odpięciu akumulatora zakodowało, więc jadę na cichacza. Jakieś bonusy, jakieś problemy z tym autem na dzień dzisiejszy? No, na razie jest odzyskiwane, czyli wszystkie rzeczy są w miarę naprawiane. Jest szyberdach, jest świat, fajnie. Poza jedną rzeczą, która nie jest awarią, tylko jest cechą tego auta. Mianowicie te auto pali jak pojebane. I to nie znaczy, że musicie jeździć wściekle, żeby wam paliło jak pojebane, bo ostatnio nim jeżdżę jako typowe daily, więc pokażę wam spokojnie, zmieniamy pas. Dobra, to jest jakby emerycki sposób jazdy, jaki tym autem uprawiam. Bądź jeżeli chcecie zobaczyć, no to jest... No dobra, jakoś to... Coś to idzie, tak? Zero tuningu, zero kręcenia mocy, moc seryjna. Luzik. Super. No to o chuj mi chodzi, że auto dużo pali. No nie to, że dużo pieniędzy, no bo bogaty jestem, bo dużo pracuję, tylko pali mi 16,5 litra na setkę, co oznacza przy tym, że przejechałem dzisiaj już 37 km, tak? Mam w zasięgu <laughs> 380, kurwa, kilometrów, co po prostu paranoja. To auto przejeżdża na pełnym tankowaniu minimalnie ponad 400 km na benzynie. Matematykę zostawiam wam, ale kasy idzie w chuj. A najlepsze jest to, że jeżeli byście chcieli pojechać do Gdyni i z powrotem, co już sprawdzałem samym, jest odległością 900 km, są to 3 tankowania. Hola, hola. Jest gaz, no ale jeszcze nie sprawdzony przez mojego właściwego gazownika, więc na razie jeszcze jeżeli chodzi o gaz, jestem Jaroszem. Na razie nie używam, trzeba tam to przejrzeć pod maską, co tam jest za wesoła instalacja i zrobić z niej cywilizowaną. Więc tak, kupiłem sobie auto na daily, które ma 2.7 biturbo, subtelnie cieknące olejem, usztywnione zawieszenie już przeze mnie, dodatkowo ma skrzynię automatyczną, oczywiście żeby mogło coś się popsuć, i napęd na 4 łapy. I coś mi tutaj piszczy, co mnie strasznie wkurwia. Ale, no i nie działa radio, więc to piszczenie jest jeszcze głośniejsze. Ale jest automat i nawet macie przyciski, zrzucacie bieg. Zrzucacie drugi bieg. Jesteście teraz 4000 obrotów. A nawet do dwójki zrzucił.
No dobra, no. Prędkości żadne. To rozwija. Zwłaszcza pod górkę z obciążeniem. W porównaniu z Saabem to jest emerycka jazda. Ale miało być daily. Także ten. No. Jakieś plusy tego auta, które mogę na razie powiedzieć? No jedzie 200 bez problemu i nawet więcej. Czy warto było kupić to oto Audi? Nie. <laughs> Ale je mam. No i tyle.